For dead.
Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Minecraft Paradise. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczki i wpadajcie też na kanał Kosińskiego, bo pojawiają się z tej serii też filmy. No i gramy sobie w Minecraft Paradise. I dzisiaj skupimy się na zrobieniu domku, bo już mam potrzebne przedmioty i teraz potrzeba tylko domek, bo trzeba gdzieś mieszkać. Więc bierzmy sobie tutaj drewno. Ale co to jest za biom, bo ja go pierwszy raz widzę. Ten biom jakiś ładny, ale ładny jest. Tylko na tym biomie niestety jest jeden minus, że strasznie dużo mobów jest. Niezależnie czy jest dzień czy noc, jest podobnie. O, tu jest sernik, ale sernik już ma cały diamentowy set. Hmm. Więc on już jest pro. A ja, bo ja dopiero zaczynam. I co my możemy zrobić? A przecież w sumie, w sumie mamy poszukać, znaczy mamy zrobić dom, no to znaczy gdzieś musimy znaleźć miejsce tylko, żeby nie było tych zombiaków. Może... Hmm. Może... O nie, szkielet zaczyna się. Tutaj? Nie, no nie, tutaj nie. Tutaj na pewno nie, no bo tu jest taki brzydki teren kamienny. Taki żwirowy, kamienny, nie wiem jak to można nazwać. Po prostu żwirowo-kamienny. Może gdzieś tutaj. Tu jest tak może fajnie. Za chwilę zobaczymy. Zapomniałem zrobić innej rzeczy. Poczekajcie chwilę. Poczekajcie. Muszę jedną rzecz zrobić. To chwilę zajmie po prostu. Okej, już. To może... O, tutaj jest taki dosyć... Tylko tutaj taki dosyć dobry teren. Tylko, może, tylko musimy trochę tutaj wykopać. Trochę sobie wykopiemy i może będzie ok. Jeszcze tutaj tak trochę. Jakiego, taki, takiego wielkiego domu to nie będę robić. To postawmy może gdzieś. Tylko najpierw sobie wiem, co musimy zrobić. Najpierw zróbmy tak, że będzie... To już wam pokazuję, o co mi chodzi. Mi chodzi, że...
Okay. Raz, raz, dwa, trzy. Gdzieś tu. Raz, dwa, trzy. O, tylko jeszcze musimy sześciu zbierać. I ostatnie i mamy sześć. Dziś może tak, raz, dwa, trzy. Muszę stąd wyjść. To drzewo przeszkadza trochę, ale się później je zlikwiduje. I tu raz, dwa, trzy. No i mamy już podstawę. To sernik to ro-, co on tu robi? Nie, ja nie chcę aż takiego wielkiego robić. No tutaj się źle mi postawiło. A i możecie wbi-, wbijać na moje shortsy z Country Balsów. Też. Bo trochę się na nich narobiłem. I dlatego w sumie nie, nie było długo odcinków na moim kanale, więc zrozumcie to po prostu. Niestety z takiego drewna tylko będzie, bo innego tu nie ma. No brzozowe, ale ono nie pasuje do tego krajobrazu. Trochę. Pyk. Okej. To już mamy tutaj zrobione, tylko drzwi zróbmy. Drzwi. No to w sumie sam zrobię, bo umiem. Co ja zrobiłem? Tak się nie robi drzwi. Przed chwilą powiedziałem, że umiem. Okej, zróbmy tak, że tu, pyk, mamy drzwi.
Tu skrzynkę postawmy. Tu niepotrzebne jakieś rzeczy. To, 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 to. Ok, jeszcze podłogę musimy zrobić na pewno. To wykopmy tutaj. Jeszcze tu niestety możemy, musimy. O, mam tu w sumie. No to stawiamy tam. Tu tutaj jest jakaś dziura. Nie wiem. E, tutaj pyk, to, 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 to. To, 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 to. To, to, to. Tutaj mamy wszystko. A, jeszcze jedno nam akurat brakuje. To już sobie wkopmy. Hmm, tu jest jeszcze trochę tego drewna. Pyk. No i mamy. Teraz tylko jeszcze trzeba zdobyć szkło. Co ty robisz? A, okej, myślałem, że będzie niszczyć. Chyba taki niemiły nie będzie. A, okej. Okej, poprawiasz. Okej. To za chwilę po szkło zróbmy, pójdziemy, tylko najpierw zróbmy dach, bo dach jest ważny. Bo jak będzie deszcz padać, to trochę będzie na nas kapać. Więc zobaczmy tutaj. Ok, i musimy teraz zrobić sobie takie coś. Taki daszek sobie zrobimy. Tylko tutaj jeszcze dokończmy. Będzie taki do, mały domek, bo ja większego nie potrzebuję.
Tutaj mamy. Co ty robisz? Sernik tutaj gdzieś chodzi. Znaczy, a nawet mam, a nawet chce mi się trochę sernika zjeść. O, spadłem, kurczę. Okej. To nam ostatni, nam ostatnie zostało. Będzie wszystko dobrze. Jeszcze tutaj tak zróbmy. Tylko jeszcze musimy trochę tego drewna zdobyć. Tyle nam nie wystarczy. Okej. No po co nam tu bambus? Kto nam tu... Sernik nam tutaj coś postawił. Mi nie jest takie coś potrzebne. Weźmy to kilofem, tak. Coś mi postawił. Albo to tu było? Nie wiem w sumie. I najgorsze, nie mamy łóżka. Okej, no to... Parkour. O kurczę. Jestem za-, zaawansowany w taki parkour. Jak to powinno być? Tak to powinno być chyba. A sernik wyszedł z gry. No to jestem sam. Tutaj muszę sobie to poniszczyć. Chodźmy tam jeszcze do domu Okosińskiego, bo niestety u niego mam łóżko. No i co tutaj się dzieje? Coś tutaj ktoś mi postawił. No, Jezu. Co mi tu postawił? Nie potrzebuję. Ja idę do domu Okosińskiego, bo tam jest łóżko. Ja łóżko potrzebuję. Muszę iść spać.
Jesteśmy u Kosińskiego. No i idziemy spać. Tylko jedzenia nie mam. O, ryby w sumie są. Rybcie, rybcie. Jeszcze. Och, to nie uciekaj ode mnie. Okej. Mamy jeszcze, jak to? Jak to się nazywało? Mm, mą- mączkę kostną. To wróćmy może do budowy, albo... Nie, wróćmy po prostu do budowy, tylko jeszcze sobie zjem. Bo trzeba jeść. Kurczę, mogłem sobie przypalić, a Kosiński już pożyczę, później może mu oddam. Może. Bo ma węgiel to. Ale to mu zostawię, tylko ryby przyniosę. Nie no, oddam mu. Eee, sobie... Gdzie to są ryby? Jakieś. Hmm. Nie ma. Wszystkie wybiłem. Tylko trzy tu były? Nie wiem. Bambusy da się jeść? Chyba. Ciekawe, czy da się przypalić bambusy. Ciekawe, czy nam da się? Nie. No kilof przypalę w sumie. A nie da się. Zapomniałem. O, skrzynka. Co tu on ma? W sumie nie będę nic brać, tylko po prostu popatrzę. Nie ma jedzenia, tylko jedzenie poproszę. Masz jedzenia? Nie ma. Nic. Nic nie chcę mu ukraść, tylko... O nie, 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 nie. Ja nie chcę Kosińskiemu domu, domu zniszczyć. Hu, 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 hu. Tu jest jakieś dziwne coś. Co tutaj jest? O Boże, nie wiem, co ja teraz mam zrobić. Czy mam to... Mam je zabijać? Nie no, nie będę... No nie wiem, co ja mam zrobić. Co ja mam zrobić?
I to po prostu będziemy się widzieć, jak, mm, jak już po prostu znajdę jakieś zwierzątko, bo po prostu to długo będzie trwać, jak znajdę jakieś zwierzę, bo tych nie chcę się zabijać. Po prostu widzimy się jak, jak to, jak yy, znajdę zwierzątko. Właśnie wracam już, bo jak co, świnkę znalazłem i kilka krów. Więc wracam. O nie, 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 proszę! Nie, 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 nie. Nie, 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 ja już nie chcę. Nie chcę być zabity. Nie, on mnie łatwo trafi. Już ginę. Szybko do, do domu Kosińskiego. Szybko. Muszę sobie przypalić. Pyk. Mm, Okej. A nie, to nie tu. To tu. Przypalmy sobie to. Oj, w ogóle mogę sobie zrobić budki skórzane. Okej, mam skórzane budki. I tam są ci pillagerzy, a ja nie chcę mieć tego złego omenu, bo tam chyba... Tam kto jest? A nie, to, nie, on nie ma tego sztandaru chyba. Chyba, nie wiem. A już mi się odradza, więc fajnie. Mam pełne. Tu wychodzimy. Oni tutaj gdzieś byli. Chyba tu jest. O ja, uciekać. Nie chcę, żeby mnie złapał. Tu jesteś i co? Aha. Nie złapiesz mnie. Może spróbuję jednego zabić, ale będzie trudno. I już, bo nie chcę mu węgla wykorzystać. Okej, jestem uleczony, jestem. Bierzemy siekierę w dłoń. Niech się załaduje i pyk. Gdzie on? Tu jesteś? Zginął. Na hita. Kurczę, nie wiedziałem, że mam taką dobrą siekierę. No pewnie miałem mało H P. Okej, wracamy do naszego domku. Przecież mamy domkiem się zająć, a nie zabijaniem mm, tych, no, po prostu zabijaniem. Chciałem tylko zdobyć po prostu pożywienie.
Jest nasz domek. No i dlaczego tu są jakieś dziwne jakby bambusy? Po co mi to? Sobie czymś innym zrobię to. Ja bambusów nie potrzebuję tu. Czy bambusy mi sernik jakiś postawił? Po co mi to? Bambusy niepotrzebne. A, i jeszcze muszę jedną rzecz, czyli schody zrobić. Schodki. Schody, schodki. Schodki się chyba jakoś tak robiło. No jakoś tak się chyba robiło. Więc zobaczmy, idźmy na dach. A, chyba to rozwaliłem. Jakie to? Pyk, zróbmy tak, pyk, pyk. Pyk, jesteśmy. Tak, musimy tu postawić. Pyk. Ojej, to sobie może jakoś... A, no to mi się źle postawiło. Trzeba trochę więcej tego. Pyk, pyk. To jest głupie liście. Aha, jeszcze, jeszcze musimy trochę pozbierać. Po prostu pozbieramy sobie tutaj drewno. Tylko mi się za chwilę... Mm, jak to skończy mi się siekierka, ja, ja to po prostu widzimy się, jak będę miał te, te wszystkie... Ktoś no, te wszystkie będzie, jak będę miał drewno po prostu i będę mógł zrobić schodki. No już jestem, no i chyba mam wystarczająco drewna, nie wiem, może wystarczy, może nie. Mm, stwórzmy po prostu te schody. Ciekawe, czy nam wystarczy. Oby tak. Okej, najpierw tyle wykorzystajmy. trzydzieści dwa. Ktoś to jeszcze tam trochę wyrąbie. Więc... A nie, już mam jedno, już jedną mam, już jedną stronę mam. Jeszcze druga. A nie, tu nie, tu. Jeśli mi się postawiło. Znowu.
I może tyle? Nie no, osiem już na pewno wystarczy. Ojej, naprawdę ten ostatni schodek musiał się tak źle postawić. No i mamy. O, no, tak się prezentuje. Tylko teraz jeszcze trzeba zrobić okno i będzie już wszystko chyba zrobione. Więc znajdźmy jakiś piasek, albo po prostu też będziemy, po prostu widzimy się, jak już znajdę piasek. Okej, już odbudowałem, ale nadal mam tyle ser-, mało serc. Kurczę. Okej, ale postawmy te szkło. Ja za chwilę zginę. Starczy mi, proszę. Starczyło, uff. No i mamy. Jest. Aż się tutaj mi zniszczyło. Cyk. I mamy. No. Jeszcze muszę jakieś pochodnie, ale mam tak mało serc. Mam jedno serce. Ja zginę za chwilę. Co ja mogę zrobić w takiej sytuacji? Ryba, szybko daj mi siebie. Daj mi siebie. Nie ma ryby, nie dostałem ryby. Dlaczego nie dostałem ryby? O, mam rybę. Nie uciekaj ode mnie. Creeper? Aha, creeper w wodzie. Ty wybuch... Nie no, nie wybuchaj. Nie, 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 nie. Ja tylko żartowałem. Tylko żartowałem, naprawdę. Nie wybuchaj, nie, nie, nie wybuchaj. To pielec, nie, proszę cię. Ja cię proszę bardzo. Nie zabijaj mnie. Chcę jeszcze trochę pożyć.
Życie mi miłe. Ja nie wiem, co ja mam zrobić. Ciągle mnie te moby za- chcą zabić. Wiecie, chyba mam pomysł. Zostawię sobie... Jak to? Zostawię sobie wszystkie itemy w skrzynce. I... Jak, bo i sam się zabiję, ale poczekajcie. Mam ustawionego spawn pointa na łóżko Kosińskiego, czyli po prostu zginę, będę miał pełno wszystkiego, jakby serce i głód. I tylko level stracę, ale level nie jest mi potrzebny, więc po prostu giniemy. No. Jesteśmy w domu Kosińskiego. Pyk, idziemy. My mamy w pełno wszystko, to jest taki sposób. Kiedy macie oczywiście dużego levela, a trzy to nie jest taki duży. O nie, trochę levela odzyskałem. A nie, nadal mam level, okej. Okay. Chyba mam nawet taki sam, nie pamiętam nawet jaki miałem. Trzy czy dwa miałem. Zapomniałem. Mm, okej. Odłożyłem wszystko, no i mam pełne. Okej, bierzemy potrzebne rzeczy. Czyli to, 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 to. Więc może to może to jest potrzebne, to, to może być potrzebne. Hmm, chyba tyle. No tyle. I co teraz bym chciał zrobić? Już nic, bo skończyliśmy, czyli to tyle na ten odcinek. Ja się z wami żegnam i papa. Pa.